Cześć, siemano, dzisiaj testujemy walcarkę od Temu. Już od dłuższego czasu przygotowywałem się do robienia wydechu w Komarze Sporcie, ale nie miałem walcarki i tutaj Temu przyszło z pomocą i z współpracą, więc praca teraz na pewno ruszy nad wydechem. W kolejnych odcinkach się możecie tego spodziewać. A z tej współpracy możecie też skorzystać i Wy, szczególnie jeśli nie macie jeszcze aplikacji Temu, to wyskoczy Wam tutaj gdzieś kod, po wpisaniu którego dostaniecie kupon na 400 zł na dowolne zakupy, z tego co wiem w Temu. Musicie sami to sprawdzić, jak działa, bo ja nie mam do tego dostępu. Ten kod Wam zadziała, jeśli skorzystacie z linku w opisie, a teraz się posłużę jeszcze ściągą, bo oprócz tej zniżki możecie kupić tę walcarkę zamiast za 415,38 to za 259,40 groszy, korzystając z linku w opisie i z tego kodu tutaj QR po prawej. To tyle tytułem wstępu, teraz otwieramy tą maszynę. Opa! Walcarka wygląda w ten sposób, ona już jest prawie cała złożona, tu mamy tylko dwa elementy do założenia. Minimalna średnica walcowania to 32 mm, maksymalna długość walcowanego materiału to 300 mm oraz maksymalna grubość walcowanego materiału to 1 mm. Dostańmy się do środka. Tutaj rolki mamy zabezpieczone olejem, żeby nie korodowały, bo to ważne, żeby one miały ładną powierzchnię. Wtedy też po walcowaniu otrzymujemy ładną, gładką powierzchnię. Z tego co patrzę, będzie można na tym też łatwiej stożki giąć, jeśli sobie to przesuniemy. Możliwe, że tak, bo jeśli mamy tak, to gniemy jakby równolegle, a jak sobie opuścimy, to możliwe, że będzie łatwiej stożki giąć. To o tym nawet nie wiedziałem. To mamy naszą korbkę, którą będziemy najpewniej to wszystko napędzać. Dwa pokrętła regulacyjne i rączka do korbki. Pokrętła regulacyjne wkręcamy sobie tutaj od dołu, a korbkę skręcamy sobie tutaj kluczem i mocujemy ją tutaj od boku. Według mnie walcarka jest bardzo fajnie przemyślana, bo nie musimy jej przykręcać do stołu, ponieważ mamy tutaj taki płaskownik i za pomocą tego płaskownika możemy zamocować tę walcarkę w imadle. I tak też właśnie zrobimy. Bach! I już się trzyma nam pięknie. Ma to dużą zaletę, ponieważ przynajmniej ja nie korzystam z takich narzędzi dzień w dzień, no i nie muszą być przymocowane do stołu i nie mamy też w tym stole niepotrzebnych dziur zrobionych pod narzędzie. Jeśli tylko potrzebujemy, to zamontowanie go to, jak widzicie, to jest 2 sekundy. Nie potrzebujemy, ściągamy, odkładamy na bok i mamy wolny stół roboczy. W tej giętarce mamy dwie rolki, które pracują jednocześnie, są połączone tam kołami zębatymi.
Dzięki temu materiał się łatwiej przesuwa, bo są takie giętarki, gdzie mamy napęd tylko na jedną rolkę i wtedy ta rolka potrafi się ślizgać po materiale. No i oprócz tego, że jest to giętarka do blachy, to jest to też giętarka do prętów. Możemy sobie tutaj różne rozmiary pręta wyginać w okręgi, w półki, w co tam chcemy. Te dwie dolne śruby regulacyjne pozwalają nam regulować tym dodatkowym wałkiem, który nie jest napędzany, a te dwie górne śruby regulacyjne pozwalają nam regulować ten wałek napędzany. On tutaj, jak widzicie, ma koło zębate, ale to koło zębate jest tak zrobione, że może się przesuwać odrobinkę góra-dół. No i po odkręceniu całkowicie tych śrub regulacyjnych tutaj możemy sobie cały ten nasz górny wałek wyciągnąć i wygodnie wysunąć nasz obrobiony materiał. No to teraz by chyba pasowało sprawdzić ją w akcji. Mam tutaj cały taki wachlarz blach. Z nich powstanie wydech do komara. Głównie są to stożki i mamy tutaj jedną prostą rurę. Jest to blacha nierdzewna 0,8 mm, więc dosyć gruba. Ta giętarka może giąć materiały do 1 mm, przy czym blacha nierdzewna jest troszeczkę, mam wrażenie, bardziej sztywna od zwykłej czarnej blachy, więc może mieć troszeczkę trudniej. No i też z gięciem stożków jest trudniej niż ze zwykłymi prostymi elementami takimi jak ten, bo tutaj prosto prowadzimy rolki, a tutaj pasowałoby prowadzić w kształt stożka rolki. Spróbuję tutaj dzięki tym regulacjom jakoś to tak ustawić, żeby się dało też stożki wygiąć. Zobaczymy, co z tego powstanie. To co, działamy. I chyba zacznę sobie od najprostszego elementu, czyli no, zrobimy z tego kawałka taką po prostu rurę. Materiał wkładamy z tej strony. Tak. I teraz sobie regulujemy tutaj do momentu, aż będziemy mogli przepuścić tą blachę na wylot. Czyli najpewniej do samego dołu trzeba to wyregulować. Proszę bardzo, blacha już przeszła. I teraz musimy sobie tutaj górę dokręcić, tak żeby był grip, żeby nam się nie ślizgała ta rolka po blasze. Jak tę górną rolkę mamy już odpowiednio dociśniętą, to nie musimy jej regulować, tylko tymi pokrętłami z tyłu dokręcamy sobie coraz bardziej, żeby coraz większy łuk nam wyginało. Czyli po pierwszym przejeździe robimy sobie siup i jedziemy dalej. I znowu dokręcamy. Staramy się to robić w miarę równolegle. I już widzicie, jak się piękny łuk robi. No i zobaczcie, jakie piękne kółko powstało. Teraz wystarczy już tylko zespawać tutaj na środku i pierwszy element wydechu jest gotowy. Przechodzimy do nieco trudniejszych. To już jest pierwszy stożek. Nie jest jakiś wielki stożek, ale jak widzicie, no, ta odległość jest krótsza od tej, więc trzeba będzie troszeczkę w stożek to giąć. Tak więc wracamy do pozycji 0, wkładamy materiał i lecimy.
I tak prezentuje się pierwszy wygięty stożek. Co prawda nie jest wielkim stożkiem, ale jednak te ścianki schodzą troszeczkę tutaj i udało się go wygiąć w stożek, a nie w walec. A to dlatego, że ustawiłem tą walcarkę w specjalny sposób. Znaczy z jednej strony skręciłem prawie że na maksa, a z drugiej mam dosyć duży luz. No i stożek włożyłem tutaj gdzieś tak, żeby mi się zaklinował i po obrocie ta strona jest zgięta na mniejszy promień niż ta, więc ustawiłem go w ten sposób, gdzie mamy większy obwód w kierunku tego większego rozwarcia, a to gdzie mamy mniejszy obwód w kierunku mniejszego rozwarcia. I tak wygięło coś na wzór stożka. No i teraz kolejny, nieco mniejszy już stożek. Tutaj może być problem, bo może być tak, że te wałki są za duże do tego, ale go jakoś później dogniemy. I teraz dobrze będzie widać, że tym krótszym łukiem daję do tej bardziej ciasnej strony. I przy tak skośnie ustawionym wałku można sobie po prostu zacząć od lewej i przesuwać co kawałek i coraz ciaśniej się będzie robiło. No i w przypadku stożków takie malutkie jest trochę ciężko zrobić, więc dokręcę tutaj drugą stronę. No i będziemy już bardziej na walec tą końcówkę giąć, tak żeby było ciaśniej. Już coraz bliżej. I kolejny stożek gotowy, ten jest już bardzo mały, ale i tak udało się go jakoś dowalcować do końca. Tutaj później się już tylko zegnie, zaspawa i jest idealny. A teraz idzie na tapet duży stożek z dużym kątem. Ten stożek wyszedł już bajkowo, zobaczcie sami. Trzeba było trochę pokręcić, ale wart był tego efektu. Że to się praktycznie już na gotowo schodzi, a przyłapie się tigiem, obmłotkuje tą krawędź i będzie no Idealna. I jak możecie zobaczyć na załączonym obrazku, dyfuzor nabiera już kształtów. Cudownie wyszły te stożki, jestem naprawdę bardzo zadowolony. Myślałem, że dużo trudniej będzie je zrobić, że trzeba będzie je ręcznie później doklepywać, doginać. One wychodzą prawie na gotowo. Trochę trudniej może być z tymi, bo one są tutaj na Stingera i na wylot, nie, to jest na Stingera, a to jest chyba na wylot okna wydechowego, więc jest to bardzo ciasne i może tutaj sama giętarka nie wystarczyć, ale je zrobię na pewno w odcinku z wydechu, który jeśli będzie już dostępny, pojawi Wam się tutaj. A wracając do walcarki, już wiemy, że działa przepięknie, tworzy takie cuda. Czas sprawdzić jej drugą funkcję, czyli gięcie prętów. Mam tutaj taki zwykły, gładki pręt, to jest szóstka, on wchodzi tutaj pięknie w ten rowek. Utnę go i spróbujemy wygiąć w jakiś okrąg. Taki kawałek około 60 cm. Nie potrzebuję go do niczego, ale jak już testuję tą walcarkę, to chcę Wam pokazać też, jak gnie pręty i też sam zobaczę, jak gnie pręty, bo może w przyszłości to się przydać. Do gięcia prętów trzeba ściągnąć tę prowadnicę do blachy, ale to nie problem, to są dwie śruby. Można by sobie było też zmodyfikować tę giętarkę i zrobić tutaj otwory po prostu na pręty, ale na razie zróbmy to w ten sposób, że odkręcimy to. W sumie chyba z jednej strony wystarczy nawet, bo tam się opuści. Więc ładujemy z powrotem pręt, dociskamy go tutaj i tutaj. No, z prętem już idzie ciężej. Trzeba się trochę zaprzeć. Ale to najgrubszy z możliwych. No i stalowy, a nie jakiś miedziany na przykład. Lekko nie ma, ale daję sobie radę nawet z takimi grubymi stalowymi prętami. Aczkolwiek nie polecałbym do stali tak grubej. Myślę, że przy tej grubości miedź, mosiądz, takie rzeczy się wygną, ale jednak stalowe, takie gładkie pręty to będzie ciężka sprawa. Myślę, że cieńsze stalowe jak najbardziej, ale przy grubości 6 mm już jest naprawdę ciężko, bo ta korba nie jest duża. Przy blasze praktycznie bez wysiłku się nią obsługuje, a w przypadku tego no to już trzeba dużo siły przyłożyć. No i szkoda w sumie trochę maszyny, ale od biedy dacie radę nawet wygiąć sobie tym stal. Z bardziej miękkich materiałów mam taką rurkę do hamulców, to jest niemalże pręt, bo w środku jest otwór 3 mm, pewnie 2. Możemy zobaczyć, jak się wygina. Ciekawy jestem, czy będę w stanie manewrować kątem gięcia w czasie obrotu, czy tylko w łuk będę mógł to wygiąć. Wkładam ją w ten sposób, że się rozwijała i wyginała w przeciwną stronę, niż jest teraz zwinięta. No to, co właśnie myślałem, widzicie? Jestem w stanie przez nałożenie delikatnego nacisku spowodować, że ona się skręca w tą albo w tą przy zginaniu. Czy to przydatne? To nie wiem.
Nie wiem, tą rurkę w sumie można też w palcach wygiąć, ale jakby Was coś takiego interesowało, to można i tak. Więcej miękkich rzeczy prętopodobnych nie mam, więc sorry. Podsumowując, wydaje mi się, że sprzęt jest wart uwagi, szczególnie do gięcia blachy. Przemiło mnie zaskoczyło to, w jaki sposób się wygięły te wszystkie stożki. Byłem przekonany, że będę się męczył później z doginaniem ich ręcznym. Troszeczkę trzeba dogiąć, nie powiem, że to powstaje od razu stożek idealny, ale przy odpowiednim ustawieniu tych wałków i kilkunastu, kilkudziesięciu przejazdach można naprawdę bardzo fajne stożki sobie nawet na tym zrobić. O walcach już nie wspomnę, bo to bez żadnego problemu powstaje. Tak więc bardzo miło mi uprzyjemnił pracę nad wydechem. Już nie mogę się doczekać, kiedy skończę go, więc to pewnie gdzieś w kolejnych odcinkach powstanie. No popatrzcie, jak to się układa i powiedzcie, że to nie jest piękne. Jest piękne. Bezdyskusyjnie. Przypominam Wam też o kodzie QR od Temu, który Wam się tutaj pokażę. Z tym kodem będziecie mogli kupić tą giętarkę ponoć za niecałe 260 zł, co według mnie jest pieniądzem świetnym za to urządzenie. Biorąc pod uwagę to, co potrafi, to według mnie naprawdę warto. Jeszcze co do tego kodu, to dotyczy nowych użytkowników aplikacji, ale wiecie, jak to się robi. Zawsze jakaś tam ciocia, babcia ma telefon i no nie będę Wam tłumaczył. I tą konkluzją kończymy ten odcinek. Dzięki wielkie, trzymajcie się, szczała.